Siemano widzowie, dzisiaj gramy Steal a Brainrot, zostawcie łapkę w górę, tam na dole suba, a my przejdziemy z filmem. Co to jest? A! To idę na górę, idę na górę szybko, idę na górę. Idę na górę. Gdzie ja to mam? A ja rebirfa zrobiłem. To co? Pyk. Dobra, pik. Dobra, zrobiony ten. To zrobione. Tripi, tropi, tropa, tripa. Pik, pik, pik. Trolimera, trunicina. Tu byśmy sobie coś ukradli zaraz. Tego byczka, tego byczka i tego byczka. Okej. Leoneli?
Lionel Cactuseli.
Leoneli Cactuseli. Bombardiro, krokodilo, krokodilo. Bombardiro, krokodilo, krokodilo, trolimero. <laughs> Bla, bla, bla. O, tego sobie weźmiemy na pewno. W sensie, nie. Na pewno, ale postaram się zabrać. O! Ajajaj. Pik, pik, pik. Tu wchodzimy, tik, tik. Pik, pik, tik. O kurde. Co tutaj ma? Secret. I Rainbow ma.
Pik. Tu jest bry, bry, patapim. Tu są te fajne, ale tu ten... Tu też są fajne, a ja bym miał bardzo daleko. A to nie, to nie ma aż takiego fajnego. O!
Pandacini bananini.
Pandacini banini. Ten jak sprzedamy, on jest słaby. Dawaj tu ją. Pik. Pik, pik, pik. Tu jest 6 sekund, on tu jest w tej bazie, nie? Ałaj. Lipka. Tu nic fajnego nie ma. Oj, tu ma te... Co bym chciał? Od razu będę szedł do tego. Poczekajcie. Do tego. Albo nie, do tego będę szedł. No, tylko do nich. Wow. Wow. O nie! Sos, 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 sos. Dobra. A się napijam fajnie. Ej, co? Ej!
Panzini bananini.
Ale fajny. O. Jest on tu?
Leru leru lerule.
Nice! Jak najwięcej. Aj, lipka. Ale spokojnie. Ale spokojnie. Mamy tych dwóch byczków. I to ten ma... Ten...
Dobra, widzowie, zaraz się widzimy w kolejnym tym, bo teraz on mi będzie musiał kraść, bo wiecie co, nie? Dobra, widzowie, zaraz się widzimy. Już widzowie, jestem. I widzowie, weźmiemy se to na pewno tu. To damy tu. Tego fajnego byczka damy tutaj. Tego damy o tutaj. To damy to. Oj. Te damy tutaj. I jest chyba git, nie? Ej, ale teraz to ten jest fajny. Jest mega fajny. Znaczy, wiem, to jest mityk, a to nie jest żaden golden ani nic, nie? Ale wiecie. I widzowie, jestem tylko z tym gościem. I on nie ma takiego fajnego. Dobra, napiszę coś do niego, albo co, nie. O!
Leru leru lerule. Leru leru lerule. Leru leru lerule.
Idź tam. Idź se. <laughs> Kolejnego mamy, nie wytrzymam. Kolejnego leru. Matko, nie wytrzymam. Zaraz te epickie damy tego. Na górę. Dajemy je na górę, bo już lipka trochę je stracić. Już nie chcę je stracić, nie? Na pewno Bombardiro Crocodilo damy, a potem tego Chimpanzini Bananini. Tego na pewno, jak go bym stracił, Chimpanzini Bananini, to by troszkę smutno by mi było, nie? No bo niby on jest jakiś, no mega dobry jest, nie? Ten już mi milion dał. Nie no, fajnie, mega fajnie. Git. Zarobimy se hop siup, nie? Teraz tak, na pewno Bombardiro Crocodilo tam damy, bo nie chcę go stracić. To na pewno nie chcę go stracić.
To na pierwszy strzał leci tutaj. Bo nie chcę ich stracić. Bombardiro Krokodilo nie mogę stracić. Także no i damy tego byczka. Uuu. Fajnie, fajnie. Całkiem, całkiem git. I tam koło mnie sąsiad ma din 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 dun, ma din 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 din. To też ja bym go chciał hapsnąć, ale zobaczymy. 40 sekund, ten ma 100. Ponad 100, dobra, ja sobie kupię tego pandacini bananini.
Pandaccini bananini.
A już do mnie będą podbijać, tak?
Svinina bombardino.
Swinino? Dobra, widzowie, widzimy się w kolejnym. Widzowie, już jestem. Gadałem z moim tatem i dostałem szóstkę. <clears throat> Widzowie, jak coś, to ja tego nie żartuję. Dostałem, widzowie w czwartej klasie był sprawdzian z alfabetu, nie? I dostałem szóstkę, także fajnie. Tata mi przybił piątkę. Fajnie, fajnie. Widzę, teraz szedł, jak tata do mnie przyszedł Bombardiero Krokodilo, także mam cztery mityki, czyli cztery mityki już mam na tym filmie. Nie! Trzy mityki. Tego na pewno damy tu. O, dobra, pyk. Widzowie, jak mówię, że przechodzimy do kolejnej rundy, to tak chodzi mi, że przechodzimy do kolejnego świata, bo tu mi będą kraść, nie? Dobra, tu pomogę mu. Ej, ale on jest dobry.
A to jest na długo. Ej, <laughs> ja na tym chodzić nie umiem. Widzę, też tak macie, że jak na przykład macie jakoś tak dziwnie, nie? Zrobicie tak, a potem ktoś wam zrobi, a potem jak na przykład nie będziecie mieli tego, to tak potem mylicie się, jak to ten? Czemu to tak się robi? Bo ja tak mam. Także jest troszkę lipa. Dobra. 8 sekund. Dobra. 8 sekundek, tik, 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 tik. Dobra, pik. Oj. Pik. Dobra. Pandaccini Banini kupię sobie za tysiaczkę zarabia.
Bananini.
Na pewno ma tutaj... Gdzie on to ma? Muszę to wszystko ogarnąć. Ja to tak robię, że na przykład sobie jakiś cel osiągam. O, a to zamiana, to zamiana. Tego akurat nie może tu być. Jakbym Chimpanzini Bananini stracił, to by nie było tak aż fajnie. <laughs> Co? A widzowie, miałem zmniejszyć skina. Dzisiaj na pewno sobie zmniejszę, bo do tej gry potrzeba zmniejszyć skina, nie? A ten Bombardiro Crocodilo to dużo zarabia. Tylko chyba ten mniej, bo ja go kupiłem i jakby on wszedł na moją bazę. A jak ja go ten... Oj, no i on już jest lipa. Dobra. Tu nic fajnego nie ma. Ej, tu jest coś fajnego.
Stolen. Czyli to się ma tutaj. Prawda? Prawda, tu ją ma. Uuu, jaka... Co to jest za pała? A, bo ja miałem sprężynkę, to dlatego tak. Także... Milion właśnie. Właśnie milion. Takiego się bez...
Leru leru lerule.
Na pewno, muszę to kupić. Kolejny, jestem, widzowie, ja jestem leru, leru, no nie. Ja ciągle kupuję leru, leru, because daddy, nie. Który więcej zarabia? 25. A, razem, dobra. Razem, dobra, to tego. No. Potem będzie Bombombini Gusini, nie? I ktoś tam jeszcze. I potem to jakiś... Mam nadzieję, że dobra, bo już... I coś stało. Ja ci tak, ja wiesz o tym, że ja cię nie puszczę teraz. Ja cię teraz nie puszczę, ja cię tak będę bił. Jak nie umrzesz, to... No gdzie jest ten człowiek?
No umrzyj. Dobra, widzowie, widzimy się w kolejnej rundzie. Widzowie, już jestem.
Quivioli ameleon.
Co?
Pandaccini bananini.
Zaraz rebirfa robimy. Nice. I zaraz kończymy film. Już tyle trwa, że...
Pipi potato.
Ty, ty, patapim, pata, patapim. Idzie bry, bry.
Leru leru leru.
Dobra, niech sobie są te.
Leru leru lerule. Leru leru leru.
Dobra, weź, ja nie chcę już. Serio? Tak można zniszczyć działko? Ja nie wiedziałem.
Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso.
Kawałek.
Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso.
Ale dostałem. Dobra, widzowie, jeżeli wam się podoba, zostawiajcie łapki w górę, tam na dole subiki i oglądajcie kolejne filmy. A ja wam życzę miłego dzionka i zobaczenia. Elo!